Dzień dobry, Jakub Zadrożny, Biznes Nieoczywisty, a w naszym programie kontynuujemy tematy prawne, tematy bardzo ważne z perspektywy nas wszystkich, którzy na pewno też prowadzą działalność gospodarczą, zajmują się biznesem. A w studiu witam Dominikę Bielską z kancelarii Octolegal, kierująca praktyką spraw rodzinnych.
Cześć Kuba, dziękuję za zaproszenie.
Dominiko, jednoosobowa działalność gospodarcza w Polsce to jest jakieś 83% biznesu, co daje jakieś 18% zawodowo pracujących Polaków. No to wydaje się, że to jest większość naszego biznesu, czyli koło zamachowe polskiej gospodarki.
Zdecydowanie tak. I wynika to przede wszystkim z tego, że prowadzenie biznesu w formie JDG ma bardzo wiele zalet. Począwszy od samego założenia takiej działalności, co jest bardzo proste i w zasadzie każdy jest w stanie sobie z tym poradzić, zakłada się elektronicznie. Później kwestia kosztów, które są stosunkowo niskie, brak obowiązku prowadzenia pełnej księgowości. To wszystko sprawia, że prowadzenie tego biznesu w tej formie cieszy się taką popularnością w Polsce. I to nie tylko w przypadku małych firm, bo możemy wskazać na przykład Tadeusza Gołębiewskiego, tak? Twórca imperium hotelarskiego, który całe życie swoją działalność prowadził w formie jednoosobowej działalności gospodarczej i nie wprowadził żadnych zabezpieczeń na wypadek swojej śmierci, natomiast miał dużo szczęścia, bo wśród jego spadkobierców nie powstały konflikty.
Dokładnie.
Tak zakładamy, że byli w stanie się jakoś dogadać, dlatego że żona Tadeusza została zarządcą sukcesyjnym, czyli przejęła, na pewno o zarządcy sobie jeszcze dziś powiemy, przejęła zarząd nad przedsiębiorstwem, dzięki czemu funkcjonuje wszystko do dziś. Więc to jest też przykład na to, że jeżeli nie ustanowimy żadnych zabezpieczeń, to jest szansa na to, że uda się zachować ciągłość biznesu, ale nie polecam takiego wariantu, nie polecam ryzykować.
Troszeczkę wyprzedziłaś moje pytanie, ponieważ chciałem właśnie powiedzieć, no fajnie jest prowadzić działalność gospodarczą, no ale co w momencie właśnie wtedy, kiedy ten prowadzący działalność chociażby zejdzie z tego świata i potrzebujemy, no wtedy w jaki sposób usankcjonować? Czy w ogóle jednoosobowa działalność gospodarcza jest dziedziczona?
Tak jak wiele ma zalet, tak wiele problemów może nastręczyć śmierć przedsiębiorcy. Sytuacja zmieniła się na korzyść przedsiębiorców po 2018 roku, kiedy wprowadzono ustawę o zarządzie sukcesyjnym. Do 2018 zazwyczaj wyglądało to tak, że śmierć przedsiębiorcy powodowała paraliż całego przedsiębiorstwa. Bo musimy sobie powiedzieć, że przedsiębiorstwo prowadzone w postaci jednoosobowej działalności gospodarczej to nie jest odrębny byt, jakaś osoba prawna, tylko jest bardzo ściśle związane z osobą przedsiębiorcy. Oznacza to, że z chwilą śmierci przedsiębiorcy praktycznie znika przedsiębiorstwo. Jeżeli nie mamy ustanowionych żadnych zabezpieczeń, nie mamy powołanego wspomnianego zarządcy sukcesyjnego, to tak naprawdę możemy mieć wielki kłopot.
Weźmy pod uwagę, że postępowania spadkowe, stwierdzenie nabycia spadku, następnie dział spadku, to są postępowania, które w szczególności, gdy mamy skonfliktowanych spadkobierców, mogą trwać bardzo długo. I może się okazać, że przez ten czas, w którym my próbujemy dojść do porozumienia, odejdą od nas kontrahenci, nasza działalność utraci płynność finansową i tak naprawdę później nie będzie już czego zbierać. W 2018 roku została wprowadzona instytucja zarządcy sukcesyjnego. Jest to osoba, którą przedsiębiorca może powołać za życia. Mogą go powołać również spadkobiercy po śmierci, jeżeli ten przedsiębiorca nie zdąży tego zrobić albo nie będzie miał wiedzy o takiej instytucji. Jest to osoba, która pozwoli tej firmie przetrwać. Oczywiście to nie jest doskonałe rozwiązanie, ma wiele minusów, zwłaszcza w sytuacji, w której mamy konflikty, ale jest to gwarancja tego, że to przedsiębiorstwo po śmierci się automatycznie nie rozsypie. Dzięki tej osobie zachowują ważność umowy, jest możliwość przedłużenia licencji, wszelkich decyzji, wypłacania wynagrodzeń, więc jest to taka osoba, która sprawuje zarząd. Można go nazwać takim menadżerem spadkobierców. Nie jest właścicielem przedsiębiorstwa, bo tymi właścicielami są spadkobiercy, natomiast jest to ktoś, kto sprawuje zarząd nad firmą, działa powiedzmy tak jak właściciel przed śmiercią i stara się, żeby to przedsiębiorstwo mogło prosperować do chwili, w której spadkobiercy podejmą decyzję, co z nim dalej zrobić.
Powiedziałaś tutaj o tym, co się dzieje <clears throat> z jednoosobową działalnością gospodarczą po śmierci właściciela, a także czy firma przestaje istnieć, a właściwie ma tutaj możliwość drugiego życia poprzez właśnie tego zarządcę. A ja bym się chciał ciebie tutaj zapytać, bo to jest chyba bardzo ważne, jakie kroki prawne trzeba podjąć, aby w ogóle dziedziczyć jednoosobową działalność gospodarczą.
Wszystko zależy od tego, w jakiej sytuacji zostawi nas spadkodawca, przedsiębiorca. W pierwszej kolejności na pewno musimy ustalić, czy w jakiś sposób wyraził swoją wolę, czyli sprawdzamy, czy mamy testament, albo czy wydał jakieś dyspozycje, czy kogoś poinformował o tym, w jaki sposób życzyłby sobie, aby to przedsiębiorstwo dalej funkcjonowało. Musimy dalej zastanowić się w ogóle nad tym, to tak, po pierwsze, czy mamy testament, żeby dowiedzieć się o tym, czy jesteśmy w gronie spadkobierców. Jeżeli już wiem, że jestem spadkobiercą i że w spadku jest przedsiębiorstwo, to warto zastanowić się nad tym, czy w ogóle ja chcę ten spadek przyjmować, bo może okazać się, że przedsiębiorstwo jest tak zadłużone, że korzystniejszą opcją dla mnie będzie odrzucenie spadku. Więc tu wchodzi w grę jakiś audyt przedsiębiorstwa, ustalenie na tyle, na ile jesteśmy w stanie, jaka jest sytuacja finansowa przedsiębiorcy, jaka jest wysokość jego zadłużeń.
Czyli nie ma takiej sytuacji, że ja mogę automatycznie przejąć to przedsiębiorstwo, tylko mam, tak jak w wypadku spadku tutaj, mogę się zrzec tego.
Nie, to... Mogę odrzucić spadek, jeżeli długi przekraczają aktywa, to jest to z pewnością rekomendowaną opcją.
Natomiast no, kolejnym krokiem jest ustalenie, jeżeli już decyduję się na przyjęcie spadku, to może też powiedzmy, że przyjęcie spadku są co do zasady dwie opcje. Możemy przyjąć spadek wprost, czyli mamy wówczas nieograniczoną odpowiedzialność za długi. Jest to bardzo ryzykowna opcja. Albo przyjąć z dobrodziejstwem inwentarza, co oznacza, że odpowiadamy do wartości majątku spadkowego. I obecnie mamy taką regulację już od 2015 roku, że możemy sami złożyć oświadczenie w ciągu 6 miesięcy, że przyjmujemy spadek z dobrodziejstwem inwentarza. Jeżeli nie złożymy żadnego oświadczenia, to i tak mamy taki sam skutek, czyli tutaj nas ustawodawca zabezpieczył, bo wcześniej przyjmowaliśmy spadek wprost, czyli no, byliśmy narażeni na duże ryzyko. Więc jeżeli decydujemy się na przyjęcie tego spadku, to następnym krokiem jest ustalenie, co chcemy zrobić z tym przedsiębiorstwem. I tutaj kluczowe jest to, czy jesteśmy w stanie jako spadkobiercy się porozumieć. Sytuacja jest prosta, jeżeli mamy jednego spadkobiercę, a idealna sytuacja jest taka, kiedy ten spadkobierca jest związany z firmą, jest zorientowany w tym, jak działa biznes, jest przygotowany na to, żeby przejąć tą działalność. Wtedy nie ma z tym żadnego problemu. Natomiast jeżeli mamy wielu spadkobierców, pojawiają się konflikty, mogą się pojawić spory co do tego, kto ma przejąć to przedsiębiorstwo. Czy jeżeli jedna osoba przejmie, czy będzie miała fundusze na to, żeby spłacić pozostałych. Bardzo częstą sytuacją jest to, że przejmuje przedsiębiorstwo jeden spadkobierca, przekształca je następnie w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością i umożliwia innym spadkobiercom przystąpienie do tej spółki. Ale to jest ryzyko dla tych spadkobierców, czy te jego deklaracje zamienią się w rzeczywistość.
No właśnie, bo tutaj mam jednoosobową działalność gospodarczą i już powiedziałaś, jakie są kroki tutaj, jeżeli mówimy o dziedziczeniu tego. Czy to się jakoś diametralnie różni na przykład od innych form działalności biznesowej, na przykład spółek i czy tego typu wehikułów, gdzie no może inaczej to też będzie wyglądało, bo ja jeszcze się za chwileczkę zadam jeszcze trudniejsze pytanie, żeby troszeczkę jeszcze tą sytuację, ale to za chwileczkę.
Mhm. Dobrze. Oczywiście tak, różni się z uwagi na to, że w przypadku spółek zazwyczaj śmierć wspólnika z automatu nie powoduje unicestwienia działalności. Nie mówimy tutaj o spółce cywilnej, która jest no, takim specyficznym tworem, jest w zasadzie umową.
To za chwileczkę do tego wrócę.
Okej. Natomiast w przypadku spółek kapitałowych śmierć wspólnika nie wpływa na działalność spółki, tak jak to ma miejsce w przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej. Więc tu akurat w przypadku spółek jest istotne, żeby zadbać o umowę, o statut. I w praktyce raczej obserwujemy, że umowy czy statuty milczą na temat zasad dziedziczenia, mimo tego, że jest możliwość wprowadzenia takich uregulowań. I to bardzo rekomendujemy, żeby zadbać o tą strukturę dziedziczenia wcześniej, tak żeby uniknąć późniejszych konfliktów.
Mamy możliwość wprowadzenia ograniczeń, na przykład, żeby współmałżonek nie wchodził do spółki, więc jest wiele mechanizmów, które pozwolą nam ustalić, jak chcemy, żeby wyglądała sytuacja w przypadku dziedziczenia. Więc no, to jest taka zasadnicza różnica, że ta działalność się nie kończy w chwili śmierci przedsiębiorcy.
No dobrze, to dochodzimy do tego tworu, jakim jest spółka cywilna. Jak wiemy, spółka cywilna to jest powiedzmy dwie osoby, które prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą, które umawiają się tak, że tworzą spółkę cywilną.
Tak jest, tak.
No dobrze, no to mamy taką sytuację, że ta spółka cywilna jest, funkcjonuje i co w momencie tego, kiedy zabraknie na tym świecie jednego ze współwłaścicieli tej spółki?
Co do zasady jest tak, że spółka kończy swój byt z chwilą śmierci wspólnika, nawet w sytuacji, jeżeli mamy spółkę wieloosobową, czyli teoretycznie, jak na to patrzymy, możemy stwierdzić, że ona byłaby w stanie funkcjonować dalej, ale ustawodawca przewidział, że kończy swoją działalność, przestaje istnieć. Mamy jednak możliwość wprowadzenia takich postanowień, które gwarantują nam wejście spadkobierców w miejsce tego zmarłego wspólnika. Więc to możemy zastrzec w umowie. I w takiej sytuacji to wygląda analogicznie jak przy jednoosobowej działalności gospodarczej, czyli możemy zapewnić tej działalności przetrwanie poprzez ustanowienie zarządcy sukcesyjnego, który będzie wykonywał, właśnie działał tak jakby w ramach tego wspólnika do momentu, w którym dojdzie do podziału spadku i decyzji, co dalej z tym przedsiębiorstwem robić.
Kto może być w takim razie zarządcą w tym układzie?
Zarządcą sukcesyjnym może być osoba pełnoletnia, pełna zdolność do czynności prawnych. Natomiast mamy pełną dowolność. To może być spadkobierca i to jest oczywiście rekomendowane, ale jeżeli mamy konflikt, może się okazać, że łatwiej będzie powołać osobę trzecią. Tym bardziej, że w sytuacji, w której przedsiębiorca za życia nie zdąży powołać tego zarządcy i będą to robić już spadkobiercy po jego śmierci, to wówczas muszą to zrobić w formie aktu notarialnego i mają na to tylko 2 miesiące. Więc wyobraźmy sobie sytuację, w której śmierć przychodzi nagle, jest dużym zaskoczeniem dla rodziny, więc tu może wchodzić w grę ten czynnik emocjonalny, że zwyczajnie możemy nie mieć do tego głowy. Możemy nie mieć głowy do przemyślenia tego, kto będzie najlepszą osobą. Też jeśli nie mamy wiedzy na temat tej instytucji, to może być dla nas zupełnie coś egzotycznego, w jakim zakresie ta osoba przejmie obowiązki, co będzie mogła robić, na co będzie potrzebowała zgody spadkobierców, więc na pewno rekomendowaną opcją jest powołanie tego zarządcy za życia. To nie może być też osoba, która ma zakaz prowadzenia działalności gospodarczej.
A czy nie może dojść do takiej sytuacji, że te dwie osoby, które tworzą tą spółkę cywilną, umawiają się w oddzielnym akcie umowy, nie wiem, oświadczenia, że na przykład po śmierci jednego z nich, na przykład, nie wiem, Przechodzą udziały na drugą stronę na przykład lub jakieś rozliczenie inne pomiędzy tymi dwoma stronami może zaistnieć.
Takie ustalenia mogą sobie zawrzeć już wspólnicy, natomiast no wszystko da się zrobić na etapie, w którym spółka jeszcze funkcjonuje i mamy dwóch żyjących przedsiębiorców. Natomiast no, my rozmawiamy o tych sytuacjach takich, w których mamy brak nam tych uregulowań, więc to są sytuacje problematyczne.
Dobrze, a jakie są w takim razie narzędzia prawne, które mogą ułatwić tą sukcesję? Co jeszcze oprócz tego wchodzi w grę, no, żeby mimo wszystko usankcjonować ten stan, no, żeby obie strony były zadowolone?
Mhm. Wszystko zależy od tego, jeśli chodzi o sukcesję, tak naprawdę ile mamy czasu, ile chcemy przeznaczyć czasu na planowanie sukcesyjne. Jeśli mamy dużo czasu i mamy dużą firmę ze skomplikowaną strukturą, to obecnie taką najbardziej rekomendowaną opcją jest założenie fundacji rodzinnej. Więc przekształcenie w przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej, przekształcenie jej w spółkę, następnie wniesienie udziałów do fundacji rodzinnej. Natomiast jeżeli tego czasu jest mniej, no to na pewno dobrą opcją jest ustanowienie tego zarządcy sukcesyjnego, bo bez niego będziemy mieć duży problem. Myślę, że ważne jest też to, żeby zastanowić się najlepiej w gronie rodzinnym, jak chcielibyśmy, żeby ten biznes wyglądał. Czy mamy wśród spadkobierców osobę, która będzie w stanie, będzie w ogóle zainteresowana przejęciem tego biznesu. Czy jeżeli przejmie tą działalność, czy będzie miała fundusze na to, żeby spłacić pozostałych spadkobierców. Często też nie bierzemy pod uwagę, że jeśli na przykład w testamencie w postaci zapisu windykacyjnego przekazujemy elementy przedsiębiorstwa jednemu spadkobiercy, to mogą się pojawić, pojawią się najpewniej roszczenia o zachowek pozostałych spadkobierców. Pytanie, czy ten, który przejmie, będzie miał fundusze na to, żeby ich spłacić. Więc tych pytań jest bardzo wiele. No, to zależy w każdym przypadku od struktury, od sytuacji danego przedsiębiorcy. Niemniej warto jest o to zadbać.
Troszeczkę już o tym powiedzieliśmy. Prawa spadkobierców i zarządzanie firmą. Jak to wygląda w praktyce? Bo tutaj powiedziałaś troszeczkę o tym, że oczywiście istnieje teraz mechanizm taki, że po śmierci jednego z chociażby, czy mówiliśmy to o spółce cywilnej, mówimy teraz o jednoosobowej działalności gospodarczej, czyli właściciela tego, no co dalej później z tą firmą?
Mhm. Mhm. Mamy ten okres, powiedzmy, bo nie wiem, czy to już wybrzmiało, że zarządca sukcesyjny może działać maksymalnie 2 lata. On działa do momentu, kiedy spadkobiercy załatwią wszystkie formalności, do czasu działu spadku i w tym okresie tak naprawdę on może funkcjonować tak jak właściciel, czyli wypłaca wynagrodzenia, może nabywać składniki do tego przedsiębiorstwa. Wtedy też to ważne, że przedsiębiorstwo działa dalej pod tą samą nazwą, zachowuje swój NIP, tylko z dopiskiem przedsiębiorstwo w spadku, więc to je charakteryzuje. I zarządca ma dużą swobodę, natomiast na czynności przekraczające zwykły zarząd, coś, co jest niezdefiniowane i każdorazowo podlega ocenie, Musi mieć zgodę spadkobierców, czyli de facto właścicieli. Jeżeli brak jest tej zgody albo brak jest możliwości podjęcia decyzji, ten zarządca może wystąpić do sądu, żeby sąd wydał zgodę zastępczą za tych spadkobierców, żeby można było dokonać jakąś czynność, która w ocenie tego zarządcy jest korzystna dla przedsiębiorstwa, żeby ono mogło przetrwać.
Niesamowite są historie, tak jak wcześniej powiedziałaś tutaj o chociażby rodzinie pana Tadeusza Gołębiowskiego, który no, praktycznie całe swoje imperium hotelarskie oparł na jednoosobowej działalności gospodarczej, czego chyba dzisiaj no, jednak nie rekomendujemy.
Tak. No taką skalę to jest w ogóle ewenement, że to w takiej formie przetrwało. Myślę, że jego prawnicy rekomendowali mu przekształcenie tej działalności w spółkę. To też jest istotne, że jak prowadzimy działalność w formie jednoosobowej działalności gospodarczej, to odpowiadamy całym naszym majątkiem za zobowiązania, więc to jest ogromne ryzyko.
A dobrze, to w takim razie, czy są takie aspekty, kiedy po śmierci właściciela nie jest możliwe prowadzenie działalności gospodarczej?
Często może się okazać, że to wszystko związane z ustanowieniem zarządcy i kwestia podjęcia decyzji, w jaki sposób będziemy zarządzać firmą, że to przerośnie spadkobierców, że będą tak głęboko skonfliktowani, że nie będzie możliwości przejęcia tego przedsiębiorstwa przez jednego z nich. To też ważne, żeby powiedzieć, że jeżeli przejmujemy to przedsiębiorstwo, to nie jest tak, że prowadzimy to samo przedsiębiorstwo, tylko musimy założyć swoje i ten okres, w którym działa zarządca, to jest dla nas czas na to, żeby zapoznać się z kontrahentami, z pracownikami, żeby zapewnić płynne przejście, tak żebyśmy mogli przejąć ten biznes. Więc no to się okaże niemożliwe wtedy, kiedy po prostu nie będziemy na to przygotowani. To może być sytuacja też zawiniona przez spadkodawcę, jeżeli zostawi nas z dużym bałaganem czy z długami, no to wtedy rzeczywiście może się okazać, że to przejmowanie nie ma dla nas żadnego sensu gospodarczego.
Bo poruszyliśmy taką kwestię, gdzie mówimy tutaj o składnikach majątku przedsiębiorstwa, gdzie na przykład, tak jak u tej już wspomnianym przykładzie hotelarskim, no mamy hotele, jest coś namacalnego. A co w wypadku, tak jak ty i ja pracujemy w sektorze usług, gdzie tak naprawdę powiedzmy ta jednoosobowa działalność gospodarcza oparta jest na wiedzy, na doświadczeniu no, tej osoby, która prowadzi tą działalność, no i nagle jej zabrakło i co wtedy?
Jeżeli chodzi o spadkobierców, no to spadkobierca ma możliwość wstąpienia w miejsce takiego przedsiębiorcy pod warunkiem, że ma odpowiednie kompetencje, tak? Na przykład w przypadku działalności adwokata. Natomiast no, poza tymi kompetencjami, czyli poza tym korem tej działalności, no to w skład majątku przedsiębiorcy wchodzą również ruchomości, nieruchomości, różne składniki, których może być mniej bądź więcej, więc one będą podlegały podziałowi. Co do zasady, te zasady są identyczne w przypadku majątku prywatnego, jak i firmowego. To jest zbiór składników, które dziedziczymy. Jeżeli jedna osoba je przejmie i na Na to najlepszym sposobem jest testament, w którym zamieszczamy zapis windykacyjny i właśnie przeznaczamy konkretne składniki majątkowe konkretnej osobie, tak żeby ona mogła przejąć ten cały biznes i miała wszelkie elementy, które pozwolą jej prowadzenie działalności.
To na koniec chciałbym się Ciebie zapytać, jakie dałabyś dobre rady dla prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą, tak aby zadbać o przyszłość swojej firmy.
Myślę, że nikt nie chce zostawiać swoich spadkobierców z problemami, z chaosem organizacyjnym, bo tak jak już powiedzieliśmy, mamy ten czynnik emocjonalny, czyli przeżywamy żałobę, więc dobrze by było, żeby przynajmniej kwestie biznesowe zostały uporządkowane. Dobrym rozwiązaniem też dla przedsiębiorców, ale tak naprawdę dla każdego z nas jest stworzenie tak zwanej czerwonej teczki, tak się na to potocznie mówi. Jest to zbiór takich najważniejszych dokumentów związanych z biznesem. Powinniśmy tam zostawić testament, wszystkie polisy, umowy, ważne informacje, w jakich bankach mamy rachunki bankowe. Możemy tam nawet zostawić list pożegnalny, to już jest wszystko zależne od nas. Tak, żeby zostawić tym spadkobiercom jakąś ścieżkę działania, jakąś instrukcję, żeby po prostu im ułatwić to przejście. W przypadku przedsiębiorców to na pewno, jeżeli mamy więcej czasu, a dobrze jest ten czas znaleźć, zastanowienie się nad tym, jak chcielibyśmy, żeby ta firma wyglądała, jakie mamy możliwości, zaplanowanie tej sukcesji w odpowiedzialny sposób. Najlepszym, tak jak powiedziałam, najlepszym rozwiązaniem jest teraz fundacja rodzinna, ale zarządca sukcesyjny, zwłaszcza jeśli tego czasu jest mniej, też będzie dobrym pomostem, który pozwoli nam na to, żeby to przedsiębiorstwo było w stanie przetrwać.
Szanowni Państwo, spróbujmy się zabezpieczyć na przyszłość. Rozmawiajmy też o trudnych tematach, także związanych chociażby z naszym majątkiem i z prowadzoną działalnością gospodarczą, żeby później, no właśnie, nie było tych problemów, o których wcześniej nam powiedziała Dominika. A za dziś chciałem podziękować Dominice Bielskiej z kancelarii Octolegal.
Dziękuję również.